Ucisk wyrabia wytrwałość, a wytrwałość cnotę. Czytanie z Księgi Przysłów opowiada o mądrości Bożej, która była początkiem i zaczynem stworzenia, poprzedziła każdy Boży zamysł i świat został ułożony w najlepszym porządku. Czy w Twoim życiu mądrość i przezorność również bierze czynny udział? Czy w naszym społeczeństwie jest dla niej przestrzeń, czy raczej tylko na mędrkowanie i bezmyślne życie z dnia na dzień? Jeśli dopuścimy Bożą mądrość do siebie poprzez Ducha Świętego, każdy nasz ruch i gest nabierze twórczego znaczenia i zaczniemy budować prawdziwą przyszłość, a nie teraźniejszą złudę. Święty Paweł Apostoł zawiera niezwykłą mądrość w liście do Rzymian. Przedstawia ucisk i trud jako drogę do wytrwałości i cierpliwości, a przez to do cnoty, która przybliża nas do Boga. Może następnym razem nie narzekajmy na trudną sytuację czy problem, ale potraktujmy je jak wyzwanie, jak wyboistą ścieżkę, która nauczy nas mądrości i poprowadzi wprost przed oblicze Pana Jezusa. Cierpliwość, pokora, mądrość i panowanie nad sobą to cechy, które możemy ćwiczyć podczas kłopotów. Nie dajmy ludzkim emocjom i instynktom sobą zawładnąć, ale spróbujmy myśleć po Bożemu. Nauczyciel zresztą już zapowiada, że są rzeczy, których teraz nie możemy zrozumieć. Tym bardziej potrzebujemy cierpliwości i wytrwałości, żeby zaufać Mu, przyjąć mądrość od Ducha Świętego i przebrnąć przez trud życia.